Cześć, witam Was serdecznie w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj mamy kolejne testy Trifoxa. Dzisiaj w akcji w obroty go weźmie Mirek. Jesteśmy przy, my to nazywamy laskiem XC, ludzie też to nazywają laskiem na Piastów. Jest to lasek, w którym jest pełnowymiarowa trasa XC. Odbywały się tu zawody w cross country już wielokrotnie na fajnym poziomie. Mogliście też widzieć tą trasę na innych kanałach, gdzie były pokazywane przeloty tutaj różnymi sprzętami. A tu słyszę, że nadjechał Mirek. Ok, idziemy na jakieś atrakcyjne fragmenty tych ścieżek i zobaczymy, co tam Trifox zaprezentuje. I Mirek powoli rozkręca, poszedł przez kłody i zaraz tu będziecie widzieli ujęcia z takiego fajnego zjazdu. No i wtedy zobaczymy, co ten full potrafi, a przede wszystkim jak Mirek sobie radzi. Chociaż on sobie radzi zawsze dobrze. Oznaczenia jeszcze ze starych wyścigów, w związku z tym, że są dosyć wysoko na drzewie, to już zostały. Ok, Mirek nadjeżdża. I spokojnie, pewniacko zjechany. I poszedł. Tutaj poprzecinane takie belki. Nie, no to wszystko na miękko. A jest bardzo stromo. Tutaj kamera tego nie oddaje. Tutaj klimat taki jak w dżungli amazońskiej, tylko że nie padało 3 lata. Jest bardzo sucho w lesie. I kolejny zjaździk. Tu nie wszyscy w ogóle są w stanie zjechać. Sporo ludzi oczywiście zjeżdża, ale naprawdę nie wszyscy. To co, jeszcze jedno kółeczko? Sprawdzimy kondycję. Chociaż noga ubita, bo wczoraj 2000 w pionie. Nie, no to bez problemu. I idziemy na sekcję Rio. Tu mamy kolejne ujęcie, żebyście mieli wyobrażenie, co tu się dzieje na dole. To wygląda to tak, Jezu, żebym nie spadł. Czyli tu się ten zjazd zaczyna, od razu duży drop. No i dalej już jest luz, nie? Trzeba tylko przetrwać ten drop. Także schodzę na dół, ustawiam się na pozycji i działamy. Ok, chciałbym tutaj uchwycić pracę tylnego dampera, znaczy po prostu dampera. Słyszę już info, że Mirek jedzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
No ja to widziałem. Nie jest źle, ale myślę, że najlepiej zobaczymy to na sekcji Rio. Tu piękne kwiatki, jednak ta wiosna już jest blisko. Mi ten lasek kojarzy się z młodością i z biegami przełajowymi. Tutaj się biegało. Możecie w to wierzyć albo nie, ale są na to świadkowie, ale kiedyś biegałem kilometr w 3 minuty i 9 sekund. Mirek mi zwrócił uwagę, że dzisiaj jest księżyc w pełni, więc prawdopodobnie nie będzie się spało najlepiej. Tak wyglądają okolice, tutaj już jakieś domy się budują. Pamiętam, że to był wiraż na tych biegach przełajowych. Dotąd się dobiegało i biegło się w dół tym polem. No i dookoła takiego pola kapusty, w lewo, w lewo i finish. Tak było w latach 90. Kolejna ciekawa sekcja w tym lesie to sekcja Rio. To takie bale drewniane, które zostały ułożone przy okazji ostatnich dużych zawodów XC, które były tutaj organizowane. No i zaraz zobaczymy, jak Mirek to ogarnie i jak sobie poradzi z tym Trifox. Tak to wygląda dokładnie z góry. No jest tu wszystko ok, dopóki nie spadnie deszcz. Jeżeli popada, no i właśnie z zaskoczenia Miruś to ogarnął, ale będzie <laughs> musiał jeszcze raz podjechać, bo chcę to z boku ująć. Spoko. Nieźle. Okej, test dobiega powoli końca. Ponad tydzień czasu spędził Mirek z Trifoxem, którego no, ujeżdżał również w górach na trasie, gdzie było ponad 2 km w pionie. Podrzucimy Wam link do Stravy, żebyście sobie mogli to zobaczyć. Jeździł tam również z naszym kolarzem Tomkiem Łukawskim i z kolegą z Gorzowa. No, mega harpagany. Tomek wygrywa maratony na giga w bike maratonie i no, obydwoje zresztą mają sporo osiągnięć. A z Mirkiem poznałem się, ile to mogło być, Mirek, lat temu? Z 8 lat temu? W Złotym Stoku?
No jakoś tak, 2,13 chyba, no to 8 lat.
2,13. I powiem, że ludzie się zmieniają, natomiast Mirek jest cały czas takim samym pozytywnym gościem. Powiedz, Mirku, ile przygotowywałeś się do maratonu Giga u Golonki? Każdy, kto nie jeździł maratonów górskich, no to maratony u Golonki to był największy hardcore w Polsce. Najtrudniejsze technicznie trasy. Ile czasu ci to zajęło?
No tam to był taka Taki epizod <laughs> ciekawy, bo długo nie jeździłem, akurat syn się urodził i tak jesień, zimę odpuściłem. Potem przyszła wiosna, spotkała się Bartka, mówi, jadą na maraton do Złotego Stoku. Ja mówię, no to było 10 dni przed docelowym startem.
Mhm.
Też jadę, nie? No i lekko zdziwieni, ja mówię, co, jeździłem tyle, mówię, szału się nie zrobi, ale z dwa jakieś mocniejsze treningi, żeby się nie zamęczyć i zrobiłem tak dwa treningi, później odpoczynek i pojechałem i przejechałem, może wynik nie był szałowy, ale ostatni nie byłem i no chyba z tego co pamiętam wszystkie podjazdy wyjechałem tam,
A podjazdy w Złotym Stoku są straszne.
a podjazdy były syte.
To nie jest może jakaś zabójcza trasa technicznie, nie była przynajmniej. No był tam taki długi zjazd z Borówkowej, ale nie była to trasa taka karkołomna jak w Karpaczu. Natomiast stromizna i długość tych podjazdów to była jakaś miazga. No my na mecie czekaliśmy, tam ekipa i Tomek mówi spokojnie, Miron da radę. Minęło 6 godzin z kawałkiem, Miron się pojawia, wyjeżdża, jest na mecie, ciastka schowane za koszulkę, pamiętam do dzisiaj te ciastka. No i w taki sposób się poznaliśmy. Wtedy Mirek jeszcze nie mieszkał w Bolesławcu, sprowadził się do nas, żeby kolegów mieć blisko. No, Mirek jest też we władzach Stowarzyszenia Road Racing, jest członkiem zarządu, także konsultacje z nim są na bieżąco przy ważnych tematach wyścigowych i każdym innym.
No.
Okej, Mirek, a powiedz mi, jak wrażenia z tej jazdy w górach, no bo tutaj park XC jest fajny, ale rower został też przetestowany na porządnej górskiej trasie. Jak się spisywał, opowiedz.
No, czysta przyjemność, że tak powiem, jeżdżenia, bo tak naprawdę do tego jest stworzono. No XC też fajnie, ale myślę, że największe efekty są przy dłuższym dystansie jednak, gdzie są wszelakie trudności od no, podjazdy, nawet podjazdy po korzeniach.
Dokładnie.
On ma trzy pozycje, to ja podjeżdżałem na tej półotwartej i podjazdy też lepiej wchodzą szybciej, bo nie podbija siodełko, nie traci się tego rytmu.
Mhm. To jest tutaj. Mhm.
Poza tym zjazdy, później zjazdy, no to już wiadomo. No.
A zawsze się też pytam o sztywność tej ramy, bo w takich powiedzmy podstawowych ramach fulla, no na tym całym układzie zawieszenia rower traci sztywność, przy depnięciach zaczyna go kiwać na boki. Jak z takim czymś sobie radził Trifox?
Dobrze, nie zauważyłem jakichś, żeby uciekało. Nawet no, w sumie jak były łatwe odcinki, jakieś szutrowe czy asfaltowe, to zblokowałem. To w ogóle nie czuć było czegoś takiego, że to jest full, nie?
Mhm.
No nie jest w ogóle, no, koła są lekkie, też sam rower jest lekki. Także jego przyspieszenie Też dobre jest, na dobrym poziomie.
Mhm. A mam pytanie za 100 punktów. Znam Tomka tak samo dokładnie, no może nawet trochę dłużej niż Ciebie. Tomka poznałem, pamiętam, bo akurat pamięć mam niezłą, na maratonie w Szklarskiej.
Tak, wcześniej było.
Wtedy on dołączył do klubu, którym ja w tamtym czasie zarządzałem. Ale mam pytanie za 100 punktów. Czy Tomek się przysiadł do tego roweru? Bo on się przysiada do każdego roweru, który u swoich kolegów, a już tym bardziej u brata widzi.
No tak, przysiadł się, było to...
I nawet na moje małe rowery zawsze też się przysiada, nie?
<laughs> Tak, tak, no wiadomo, nie omieszkał omacać, zwłaszcza że Tomek też na fulla poluje, nie?
Poluje.
Już od jakiegoś czasu.
Przypomnijmy tylko, że Tomek potrafi zjeżdżać na hardtailu prawie tak skutecznie jak kolarze na fullach, a na pewno lepiej od wielu z nich.
Tak,
Natomiast najlepsi kolarze, na przykład Rafał z Jeleniej Góry, którzy jeżdżą na fullach, no jednak robią przewagę na zjeździe i to daje po prostu sprzęt. To jest to wyjątkowe miejsce, gdzie sprzęt ma naprawdę znaczenie.
tak, tak.
Wiesz, o którym Rafale mówię?
Tak, tak, dokładnie.
No.
No Tomek dobrze, bardzo dobrze można powiedzieć, ale nawet na singlach Okole Gozdno mówi, próbuje tam na tych segmentach wejść tam no, na podium, ale no, na niektórych nie jest w stanie, bo jak ktoś przyjedzie na fullu, to już nie przeskoczy pewnych, zwłaszcza na hopkach, jak są takie powtarzające, full je wyrównuje, a na hardstyle'u no jednak tył podrzuca i w skrajnym przypadku tył wyprzedza przód i leci się przez kierownicę.
Mhm. Podbija cię. Mhm. Ja zawsze mówię, że między szosą za 10 tysięcy złotych, a za 50 tysięcy złotych są tak naprawdę umiarkowane różnice.
No to już nie ma jakiejś takiej...
To będzie tam pół kilo lżej, trochę sztywniejsza, trochę bardziej aero, ale to nie będzie przepaści. Natomiast jeżeli taką różnicę popatrzymy na rowerach MTB, to różnica jest ogromna, bo to są różnice w zawieszeniu, w geometrii, w jakości tego zawieszenia.
Tak, no. Przede wszystkim rower działa, bo tak też w pracy wziąłem ten rower, no to ci, co się znali, poglądali, no, fajny, fajny tutaj, ale przyszli też tacy laicy rowerowi i mówię, co, no rower jak rower, nie?
Mhm.
Co to może tyle kosztować? Ja mówię, przede wszystkim to, że tak, materiał, to jest lekkie i przede wszystkim działa.
Tak jest, czyli
Wjedzie się w teren, w błoto wymagające. Ja wczoraj 100 km przejeździłem po singlach i ten rower cały czas działał, nie było problemu. Wjedzie się tańszym rowerem, tak jak Bartek mówi, na szosie to nie ma jakiego znaczenia. Ale w teren jeszcze gdzie jest błoto, wjedzie się takim rowerem tańszym, na niższym osprzęcie, nie dość, że to jest ciężkie, gorzej się podjeżdża, to po przejeździe po kamieniach, korzeniach to przestaje działać, rozregulowuje się wręcz.
no to jest prawda i dlatego też uważam, że 105 na szosie generalnie nie powstrzyma najlepszych zawodników od zajęcia pierwszego miejsca na wyścigu.
No nie, bo to będzie działać też, trochę może więcej ważyć, nie?
No mamy kolarza u nas w klubie, który na 105 kilka wyścigów na Wii wygrał.
No.
Natomiast w MTB no, trochę lepsza, bardziej sprawna grupa napędu robi naprawdę różnicę. I to chodzi o to, albo będziesz mógł jechać, albo nie będziesz mógł jechać.
Tak, bo wystarczy, że na podjeździe przeskoczy ci raz na raz łańcuch, staniesz i koniec, już i nie odjeżdżają, nie? Zanim się wepniesz, ruszysz, to już sekundy uciekają, nie?
Mirku, a pytanie jeszcze o samą geometrię, bo wiem, że bardzo starannie ustawiasz zawsze swój rower. Wiem też, że masz potwornie silne mięśnie core. Zobaczcie, jaki tu jest drop w tym rowerze. Myślę, że to jest spokojnie z 15 cm. Zerknijcie tak, żebyście złapali obraz.
Tak jest ustawiony teraz.
On stoi trochę kołem do góry. Zobaczmy, no jest to po prostu już trochę taka, można powiedzieć, stara szkoła ekstremalna w MTB.
No tak zostaje, tak podniesione zostało może.
Kiedyś zawodnicy wywalali mostek w dół i wysuwali mocno sztycę, używając mniejszych rozmiarów ram. Powiedz, Mirek, właśnie jeśli chodzi o samą geometrię, bardzo ważne jest to, jak rowery skręcają. Na przykład rower Canyona, obecnie dostępne fulle, mają kąt główki 70 stopni, niezbyt nowoczesny, tu jest 68,5. Daj znać widzom kanału, jak to sobie radzi w praktyce.
No więc tak, w praktyce, jak już powiedzmy ustawiałem, jeszcze tutaj może mostek troszkę do góry by ostatecznie można podnieść, ale jeśli chodzi o geometrię, bardzo fajnie się składa w takim lasku XC, przejechałem tu sobie 3 rundki. Jest parę ciasnych zakrętów takich, że trzeba praktycznie 100, no, ponad 90 stopni się wygiąć. I wchodził, jeździłem na swoim 26 cali, starym Giancie XTC. Powiem, nie zauważyłem różnicy, mimo tego, że tamten jest mniejsze koła, ma geometrię taką typowo pod XC, to ten bardzo fajnie wchodzi w zakręty. Nawet brat wczoraj, Tomek, jak usiadł, pierwsze co zauważył, że właśnie jest zwinny, taki zwrotny, nie? Że fajnie po ścieżkach chodzi. No i podjazdy też dobrze koło się trzyma, jeśli chodzi o znowu aspekt zjeżdżania, skręcania, tak samo o docisk.
O docisk koła.
Jest tu parę takich stromych podjazdów, także też dociska dobrze i fajnie się zbiera i na podjeździe jest łuk, stromy podjazd z łukiem, też trakcja prowadzi i trzyma.
Ostatnio też z Mirkiem rozmawiałem, że większość chłopaków z road racing to są chłopacy jakby przez sporą część swojej jazdy na rowerze związani z szosą, natomiast u Mirka szosa to było coś nowego. On kupił to, no bo wszyscy jeździliśmy na szosach, to i Mirek chciał z nami jeździć na szosie.
No poza tym, żeby też nie wycierać.
Natomiast on od zawsze był zakochany w MTB i jeżeli kiedykolwiek rowery MTB będą do mnie trafiały, a Mirek na moich rowerach już się też ścigał, czyli byłem budowniczym rowerów dla Mirka, no to zawsze taki rower jemu podrzucę, bo on jakby zna ewolucję tego sprzętu od lat 2000.
Tak, już miałem okazję.
Powiem Wam jako ciekawostkę, że w Giancie XTC Mirka do dzisiaj jest działająca przerzutka szara Eminencja XTR-a.
Tak.
Legendarna, na którą Mirek zbierał na studiach jeszcze i ta przerzutka dalej działa.
9,8 rocznik. Tak, to jest sprzęt, który jak się nie połamie, No to działa praktycznie, to jest niezużyte.
To jest stara japońska szkoła.
Dokładnie.
No, tutaj mamy najnowszego XTR-a, ale to już nie jest to, mam wrażenie. To oczywiście działa bardzo poprawnie, ale ja naprawdę, mimo tego, że bardzo cenię Japończyków, tą filozofię Kaizen w przemyśle, nie spodziewam się, żeby w dzisiejszych czasach przerzutka miała przeżyć 20 lat.
Nie marketingowo to jest. <laughs>
<laughs> No właśnie, także działa fajnie, nie mam pytań, ale 20 lat się tu nie spodziewam. Okej, bardzo Ci dziękuję, Mirku.
Miejmy nadzieję, że będzie słychać.
Jak coś ciekawego wjedzie na kanale Road Racing na testy, zawsze jesteś brany pod uwagę, bo Twoje zdanie jest dla mnie ważne. Mogę tylko Wam powiedzieć i zapowiedzieć, że w piątek na testy, że w ogóle kanał Road Racing, z czego jestem niezwykle tutaj dumny i zadowolony, został zakwalifikowany do testów firmy Specialized. Jako pierwszy na testy wjeżdża elektryczny gravel. A co? Będziemy się bawić, jedziemy na szutry porządne, zobaczymy, jak to hula. Firma Specialized jest mi znana od lat. Wtedy jak poznawałem się z Mirkiem, jeździłem na specu, na S-Worksie Stumpjumperze 26-calowym. Na pewno zobaczycie, jak się z tym wszystkim bawimy. Mogę Wam też zapowiedzieć, że wjechała do tutaj zasobów sprzętowych kanału Road Racing nowa kamera GoPro 9. Także możecie liczyć na ujęcia z roweru. No i to wszystko robimy po to, żeby przede wszystkim dobrze się bawić, a żebyście Wy się bawili dobrze z nami. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć!